Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z codziennych rapidów. Znalazłem przeciwnika, okej. Konto jest jak najbardziej uczciwe, ranking trochę mniejszy niż mój. Ale uwaga, chciałem tylko powiedzieć, bo wy tego teraz nie widzicie, ale mój aktualny ranking to 2278. A wczoraj ktoś pewnie zauważy, że wczoraj na odcinku było 2284. Tak, zgadza się, natomiast ostatnio grałem, kiedy sobie w streamie odpaliłem Chess.coma, wysnajpiłem zawodnika 2600 i trzykrotnie z nim zagrałem, ale nie miałem wtedy akurat jak nagrywać. Wszystkie partie przegrałem, w związku z czym straciłem 6 oczek. Także gdybym jeszcze coś w tych partiach działo się ciekawego, to może bym wam je pokazał. Ok, tutaj wiem, że E5 jest dobrym ruchem. I skoczek tutaj, hetman G4. Tak to tak. A na to robię po prostu roszadę. W każdym razie jakby te partie jeszcze działo się w nich coś ciekawego, że powalczyłbym czy coś, to bym je pokazał w ramach analizy, ale ze względu na to, że to były takie partie miękkie, słabe, to uznałem, że nie będę was nimi nudził, także to nie wiem, czy koniec tutaj nie jest dobrym ruchem. Znaczy dobrym, komputerowym ruchem, natomiast to nie znaczy, że aż wtedy mam tutaj. Na tej pozycji to bym nie chciał grać. Nie wiem, czemu mnie wziąłem na odkasznięcie, ale odkaszuję. Partia szkocka, wariant Schmidta. Zobaczymy, co wykmini przeciwnik. Roszada tutaj jest możliwym ruchem. Wtedy można zagrać tak, przeciwnik może zagrać tak. Lecz wydaje mi się, że raczej tędy się gra, a nie. Znaczy wtedy on ma to. H4. Bitka, bitka. G6. Hetman tutaj, H6. Bitka. Więc to chyba tędy można potem grać. Pytanie brzmi, co po tym. No teoretycznie mam hetman H5. No teoretycznie tak. Teoretycznie jest ruch hetman H5. Roszada, hetman H5 od razu. Można też tak. Hetman H5 tutaj, tutaj. Goniec F8 nie może nastąpić. Goniec tutaj. H4. Teoretycznie po roszadzie tutaj może nastąpić H6, ale wtedy on chyba bił, bił, bił. F5 en passant, bicie, szach, no i tu wygrywam. No, nie lada wyzwanie przed moim oponentem. To jest oczywiście spoko, ale dla mnie.
Także ja się cieszę całkiem. Cieszę się, cieszę. Dobra, może jak gdzieś nie nagrywam na zapas, to w końcu miniaturkę zrobię do filmu. To na pewno jest jakaś opcja, okej. Czekaj, tutaj, tutaj, tutaj. Bicie. Może ja tutaj nie powinienem brać, może mogę sobie zagrać tędy, tędy, tędy. Bo teoretycznie nawet roszadę mogę zrobić. Potem już mogę zbić. Tutaj i tutaj. Dobra, roszada nie może być złym ruchem. Tutaj bicie, tutaj bicie. Bicie. Wieża E na przykład, albo skoczek C3, skoczek tutaj. To też jest jakiś plan do rozważenia. Okej. Dobra. Goniec tędy wygląda bardzo naturalnie. Związujemy tutaj króla, znaczy hetmana. Na to mogę zagrać tędy, bicie. Mogę zagrać wieżą na D. Tutaj. Okej. No to teraz chyba mogę zbić, nie? Bo nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zbić. Jest groźba mata, skoczek tutaj, no to mogę zbić. Bicie, bicie. Hetman tutaj. Może mamy coś lepszego. Ale chyba nie mamy nic lepszego niż bicie, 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 bicie. Hetman tutaj. Tutaj, to tutaj. No to wygląda dobrze. To naprawdę nie ma na co marudzić. Mam dwa pionki więcej. No, na to mogę w sumie zagrać, no może nie wieża E1, bo to by podstawiało. Tutaj to on tutaj zagra. Zagram tutaj, on zbije tutaj, zagram tutaj. Hetman pójdzie tędy. Ja tędy. Dobra, chyba mogę zagrać koniem tędy. Zobaczymy, co się stanie. On zbije. Wieża E1, tutaj. Okej. Czy ja podstawiłem materiał? Chyba tak. No i trzeba było pomyśleć sekundę dłużej. A to sobie troszeczkę problemów narobiłem. Nawet nie o tyle, że troszeczkę, dużo problemów. Zagram tędy. On zbije tędy, ja zbiję tędy. Nie można bić z uwagi na mata. Dobra, spróbujemy tak. Na bicie tędy też biję tędy.
Szczególnie wisi bicie tędy, a poza tym wisi taki szach. Bicie, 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 bicie. I goniec mi wtedy na koniec nie wisi, w związku z tym mogę odejść wieżą na jeden. Znaczy bicie to bicie. Jakiś losowy ruch, na przykład goniec tutaj, szach, wieża bije, pion bije, hetman bije, tutaj bije, bije. Gram wieża E1, wychodzę z jakością więcej. Bicie to bicie. I może nastąpić bicie z uwagi na mata. Może nastąpić teoretycznie tędy, ale to wtedy mogę nawet tędy zbić. Bo na bicie tu odbijam. Nie, czekaj. Co ja liczę? Bicie. Bicie. Tutaj. To tu nie mogę. Dobra, dobra, nieważne. Okej. No a tu to mogę zbić tu. Nie można bić z uwagi na mata. Wydaje mi się, czy nawet to nie wchodziło tutaj, ale wydaje mi się, że nie byłoby to dobre. Znaczy, dobre by mogło nawet być, bo bym wyszedł z dwoma pionami więcej na koniec, ale pytanie, czy nie mogę zagrać lepiej po prostu, nie? Jak zagra tutaj, no to wymiana, wymiana. Odejdę sobie gońcem. Albo nawet tak, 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 tak i tak. No to będzie spora przewaga. Teoretycznie jest równy materiał teraz, tak? Aha. Może tędy trzeba było. No. Źle sobie wyobraziłem tę pozycję, bo wyobraziłem sobie, że teraz będę stał z lekką więcej, a będę miał dwie lekkie za wieżę, a tu jest po prostu lekka. On teraz tym gońcem może odejść. Jak ja zagram tędy, to on tędy. Bicie, bicie. No, mogę teoretycznie tędy, on zagra mi tędy, ja się mogę cofnąć. Nie, to wtedy mogę dać mata. Jak zagra tędy, też mogę zagrać tędy. No dobra, zagrajmy wieżę D1. Tego nie ma z uwagi na mata. Tego nie... Pytanie brzmi, czy tego nie ma? No tutaj widły są. On gra tędy.
I znowuż nie jest to oczywiste. Ja gram H3, hetman odchodzi. Okej, D6. D6, tutaj, tutaj. Chciałem wieżą bić, ale widzę, że nie mogę. Bicie, bicie. Tutaj? Albo od razu tutaj. Tylko on wtedy zagra tutaj. Nawet tędy. Bicie, bicie, tu, tu, tu. To chyba jest jakiś plan. Oczywiście nadal nie można bić z uwagi na mata. Hetman tu może byłoby nastąpić, ale to bije tutaj? Nie, bo on bije tutaj. Kurczę. Tutaj, no to ja muszę iść tutaj. On gra tutaj. Tutaj. On gra tutaj. Ja gram tu, to on gra tu, ja gram tu. Dobra, zagrajmy tędy. Teraz zapominam, że to jest Rapid. A ja mam 6 minut na zegarze, mógłbym pomyśleć, nie? Ja gram to blitzowo strasznie. A granie blitzowe Rapida może doprowadzić do tego, że go sromotnie przegram. No zbyt blitzowo tego Rapida zagrałem. Zdecydowanie zbyt blitzowo. Za mało wykorzystania czasu. Za szybkie granie. No właśnie teraz problem jest taki, że dostrzegam, że przeciwnik ma taki ruszek. Jak zagram tędy, przeciwnik zagra tu. Teoretycznie mógłbym tak i tak, ale to wydaje się takie mech. Jak zagram tu, on zagra tu. Wisi mi goniec. Nie mam jak go bronić. Jak zagram tu, no to on zagra tu. Ja tędy, przeciwnik tędy. A4. No zawsze może mieć nawet taki ruszek królem, który mi dużo utrudnia. Jak zagram tu, to on ma tędy. To się wydaje za wolne.
Tu, no, zagrajmy koniem tu. Badamy, co on wymyśli. Jak zagra tu... Czyżbym podstawił? Nie do końca. Mam to. On gra to. Faktycznie mógłbym tak. Ale czy chcę? No bo tak wolę. Już tu, tu. Albo tak? To dopiero jest ciekawy ruszek, żeby zagrać tu. Może spróbujemy tak? Jak on zagra tu, no to ja gram tu. Może mogę zagrać tu wtedy. Bo nie ma bicia z uwagi na mata. On zagra tutaj. No jest ciekawa pozycja. To jest ruch ciekawy. A4, wieża tutaj, tutaj, wieża tutaj, tu bicie. Okej. No, nie mogę teraz tędy zagrać. Bicie, bicie, bicie. Może to nie jest takie obvious. Jak zagram wieża E, atakuję tutaj. On nie ma tego jak bronić. No wieża E jest spoko chyba. Atakuję tu. Okej. Zaczekam teraz tędy. A tylko na tą gra tu teraz. Ja gram tu. Tu. Bicie. Dobra. Tak powiadasz. Bicie. Bicie. Tutaj nie mogę, bo wisi mat. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj. Tu. Teoretycznie mogę, tak, bo nie wisi w tym. Ale dobrze, zagrajmy tędy. Atakuję wieżę. Wieża tędy. Okej. Faktycznie mogę wrócić.
Okej. Tego nie widziałem. No to w sumie zmarnowałem tempo. Jak zagram tutaj, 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 no to on idzie tutaj, nic się nie dzieje. No to zmarnowałem tempo po prostu. Tutaj goń C5. Okej. Mogę ten, no może nie tędy. Tędy. Tutaj, tutaj. G6. Hetman tędy. Tutaj, tutaj. Tutaj, tutaj. Kurczę, kłopoty. Czemu kłopoty? No zagram ruch, którego bardzo nie chciałem grać. Czyli zagram tak, wymienię hetmany. Wygląda jak skandal, ale szczerze po prostu nie widzę nic mądrzejszego. Goniec wisi, goniec zagra tu. Zagram G6, bo muszę. Może to zdążymy jakoś na czas wygrać, ale... Kurde, no będę miał duży żal o siebie, jeżeli to przegram do siebie. Zagram gońcem tu, scentralizuję go. Nabicie postawimy tu skoczka może? No, ustaw może skoczka przez C5 i tu. Chcielibyśmy wieżę z tej linii wygonić. I zagram tu, ty pójdziesz tu. Zagrajmy ten to może. Żeby zagrać tu i tu. Ten ruch jest niebezpieczny, bo grozi to i to, więc na to zagrajmy tędy, atakujemy wieżę. Wieża tylko dojdzie tu, to podwala widły. Okej, więc przeciwnik się przed widłami obronił. No to jakiś ruszek muszę zagrać.
Zagrajmy wieżę może C1. On zagra tutaj, albo nie, tędy nawet. No, a teraz mogę tak. Zagrajmy tak, przestawimy się tędy. Tędy zaatakujemy wieżę, odbijemy chociaż jednego pionka. Dobra, to zbijmy teraz. Tędy, wieżą. A, podstawiłem tutaj. Trochę lipa. No to nie będę ukrywał, że to słabo. Oj, słabo, słabo. Zagrajmy tak, bicie. 40 sekund nagle. O Boże, jak ja to źle zagrałem. Tak, zaatakuję piona. On zagra mi tu. Ja mu zagram tak. On mi zagra tak, to ja tak. On wróci. Nie, zagrał tędy. Tu mi wisi. Zagram tak. On mi da szacha, ja wskoczę tak. On zagra tutaj, to ja zagram szacha. Zagram tutaj. Nie, nie zagram tutaj. Zagram tu szacha. Zagram tu. Zagram szacha. Zagram szacha. Szach. Szach. On tutaj. Ja tu. Tutaj. Kurde, ja mam tak mało czasu. O nie. Szach. Tędy. Nie, przegrałem to. O kurde, ale źle zagrałem tą partię. Ale była fatalna. No cóż, robimy analizę. W ogóle znowu się okazało, że mi sfrizowało kamerkę w czasie partii. Dostałem największą wygraną w historii po debiucie i ja to przegrałem. Niewiarygodne. Ale to była obrzydliwa partia z mojej strony. Zobaczmy, co się stało. Znowu kamerka sfrizowana, nie wiem, o co jej chodzi. No tutaj znałem pozycję. Tu mogłem bić od razu. Bicie tutaj. No bicie, bicie. Aha, komputer się nie boi niczego.
Dobra. Dobra. Komputer się niczego nie boi. Komputer się niczego nigdy nie będzie bał. On widzi warianty. Ok. Roszada. Roszada. Tędy miałem. No kurde, przecież to było takie proste. Przecież tu hetman wisi. Nie, no ja nie wiem, co się w tej partii odwaliło. Czemu ja tak gówno zagrałem? Konia 4 genialne. Nie wiem, co się w tej partii odwaliło, że ja tak słabo to zagrałem, ale... No to jest wstyd. To jest po prostu wstyd, co ja tu odwaliłem. Wstyd, że nada kompromitacja. Tego nie wygrać. Aż smutno się to analizuje, no bo co ja odwaliłem w tej partii, no to tylko ja wiem. Czemu ja w ogóle żadnej taktyki w tej partii nie widziałem? Coś to podstawiłem materiał. Tu niby równa tak czy siak. No i tu jeszcze podstawiłem gońca. Wstyd, że nada kompromitacja. Aha, tutaj mogłem jeszcze gońca bić. No ale że nada. No i tu już się czas skończył. No, o kurde, to tak coś z moją kamerką się niedobrego dzieje. Coś z nią się niedobrego dzieje, nie łączę tak jak trzeba. Także będziecie pewnie widzieli zamiast kamerki tam czarny ekran. W ogóle widzę, że mój program do nagrywania się zlagował, więc mam nadzieję, że... Aha, jeszcze się przerzuciła scena. No nic, dzięki za oglądanie. Bzdurka teraz nie widzicie, muszę zobaczyć, o co w tej kamerce chodzi. No i muszę się nauczyć grać w szachy, bo ta partia to była na poziomie 300 elo. Także dzięki za oglądanie, do usłyszenia. Hej, hej!